Dobra mordeczki, witam serdecznie z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy weekendowy przegląd rynków. Będzie to bardzo krótki odcinek, zobaczymy sobie, co się dzieje na rynkach, ponieważ dzieje się dużo. Więc przypomnę standardowo, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie i nie są to porady inwestycyjne. Po nią powinniście się zgłosić po nie do odpowiednich osób. No i co tutaj widzimy? Widzimy, że Bitcoin nam klapnął prawie pięć procent na minusie, cztery pięćdziesiąt dwa i wynosi dwadzieścia dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden dolarów. Ethereum praktycznie bardzo podobnie, tysiąc pięćset siedemdziesiąt dolarów. Cały market cap stracił cztery procent i wynosi jeden bilion osiemdziesiąt dziewięć miliardów dolarów. No dobra, zobaczmy sobie, co się dzieje tutaj, jak to wygląda na wykresie. No i na wykresie widzimy, że Bitcoin praktycznie spadł do dwudziestu dwóch tysięcy dolarów i został wyciągnięty. Jednak na razie, yy, na razie nie wygląda to zbyt optymistycznie. Zobaczymy, czy dolecimy do tych, e, linii oporu tutaj w okolicach dwadzieścia jeden sześćset, dwadzieścia jeden pięćset, czy może nawet jeszcze niżej. E, w każdym razie, mm, no, dzieje się troszeczkę negatywnych rzeczy. Po pierwsze, ataki w stronę Binance cały czas przywierają na sile. Po drugie, no ten bank inwestycyjny bardzo dużo stracił, te pięćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent chyba w ciągu ostatnich tam czterdziestu ośmiu godzin. Mm, Plus dodatkowo wychodzą informacje, że M T Gox zacznie wypłacać w przeciągu tygodnia, dwóch, e, spłacać swoje, mm, długi wierzycielom i mimo że teoretycznie nie powinno to wywołać jakiejś wielkiej fali, to połączenie tych wszystkich trzech, e, wiadomości, no tutaj negatywnie może się nam odbić. Wiadomo, spadek jest na razie malutki, można by powiedzieć, że nawet zwykła korekta po ostatnich wzrostach i to nie jest nic nadzwyczajnego. Jednak widzimy, że rynki inne, tradycyjne, miały dobre ostatnie dwadzieścia cztery godziny, a krypto złe. Więc wynika to najprawdopodobniej właśnie z tego strachu, który tutaj widzimy. Przejrzymy sobie bardzo szybko te rynki, więc zobaczmy sobie oczywiście dolara. Dolar cztery czterdzieści dwa do złotówki, więc tutaj się troszeczkę umacnia cały czas. Euro cztery siedemdziesiąt, no i tutaj po wybiciu praktycznie cztery sześćdziesiąt sześć złotówka się zaczęła osłabiać. Euro do dolara jeden zero sześć, frank szwajcarski cztery siedemdziesiąt dwa i rubl jeden przecinek trzy grosza. D X Y, czyli indeks koszyka do waluty, y, U S D, Indeks, no koszyk walut do waluty U S D. No tutaj mieliśmy e, największą osłabienie na poziomie stu, teraz mamy sto cztery. Jest odwrócenie trendu, no ale to może też być korekta po tych spadkach. Zobaczymy, co dolar będzie robił. To też pewnie zależy sporo od tego, co Fed będzie podejmował, e, za decyzję i co, czy podniosą stopy procentowe, czy nie. Stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych wynoszą cztery przecinek siedemdziesiąt pięć i może zerknijmy sobie na wykres. Przebijają, mm, no to górka już od dawno została pie-, przebita. To teoretycznie wygląda, jakby trend się odwracał, jednak ja nie zwiastuję, żebyśmy tu doszli dwie wyżej niż na przykład te sześć i pół procenta, siedem. No siedem to ja już mówiłem od początku, że myślę, że tego nie przebijemy. Oczywiście wszystko zależy, co się będzie działo z inflacją i polityką monetarną. Jednak, e, jeżeli będziemy szli w tym kierunku, no to także krótkoterminowo może nie przekroczymy tych siedmiu. Jednak jak szybko zostanie odwrócona polityka monetarna, no to mogą, e, może być szybki po prostu powrót inflacji, no i wtedy już nie wiadomo, tak, czy, e, co się będzie działo. Dobra, idziemy sobie do złotówki, stopy procentowe sześć czterdzieści, mm, sześć siedemdziesiąt pięć, no i są dość wysoko. Ostatni raz taki poziom stóp procentowych mieliśmy w dwa tysiące drugim roku, więc złotówka ma jedne z najwyższych stóp procentowych w ostatnich dwudziestu latach. Jednak tak czy siak realne stopy procentowe są ujemne, ponieważ inflacja więcej traci niż możemy zyskać na zwykłych lokatach. Mm, tutaj mamy, mm, tutaj przepraszam za, za, <laughs> za wiechę, ale musiałem się zastanowić. Tutaj mamy inflację w Stanach Zjednoczonych sześć czterdzieści, więc tu już, y, brakuje tylko niecałych dwóch procent do tego, ponad dwóch procent, żeby się zrównała inflacja, więc wygląda to już o wiele lepiej w Stanach Zjednoczonych, tylko też dziwnie podejrzanie to wygląda, jak sobie będziemy obserwować to, no to kurczę, coś szybko im, nie? Pochodzi to zbyt bardzo dobrze. Jednak dużo zwolnień teoretycznie mogło faktycznie zbić ich wydatki i, i, i oni się ograniczyli, byli to dobrze zarabiający średnia klasa, więc okej, jest na to jakoś wytłumaczenie. Mm, jednak tak za dobrze, nie? Przynajmniej ja to tak widzę. Mm, inflacja w strefie euro osiem sześćdziesiąt, no i inflacja w Polsce siedemnaście dwadzieścia. No i tutaj jest, tak jak na razie, no nie wygląda to zbyt dobrze. siedemnaście dwadzieścia, tak samo jak widzimy Stany Zjednoczone cały czas z dodrukiem waluty sobie jakoś na razie radzą, aż ten bilans nawet opada.
Ten wykres też pokazuje, dlaczego Bitcoin teoretycznie powinien cały czas zyskiwać, bo zobaczcie, od roku chociażby od tego osiemdziesiątego, nie widzimy wcześniejszych wykresów, no to zobaczcie, ile to jest agregat pieniężny M dwa. O kurczę, chwileczkę, to musimy sobie skasować. To jest agregat pieniężny M dwa, więc to nie jest jeszcze ten najszerszy, ale jak sobie zerkniemy, no to macie dwanaście i pół razy wzrost, e, wzrost ilości, e, waluty w obiegu, tak? Więc to jest, to jest niesamowite, nie? Jak ta waluta została zdewaluowana, e, przez ten okres czterdziestu lat, no i dzięki temu aktywa takie jak Bitcoin powinny zyskiwać na wartości. A jak sobie zerkniemy na Polskę, no to tu jest jeszcze większa szpica do góry. Od denominacji praktycznie mamy, o, tylko że tutaj nie mamy czterdziestu lat, tylko dwadzieścia pięć lat. No i mamy czternaście i pół raza, ale d-, no, ostatni okres patrzymy, no to cały czas tej waluty dochodzi, cały czas te programy i wszystkie inne rzeczy są finansowane części z drukary. E, no, tak naprawdę polityka to jest umiejętność ukrywania długów, które są i tak kreowane. Z jednej strony wysokie podatki nakładane, z drugiej strony jeszcze podatek inflacyjny. No i to wszystko nie wygląda u nas zbyt mm, dobrze. Jednak ja i tak uważam, że Polska jest jednym z lepszych krajów do mieszkania na świecie. E, mieliśmy bardzo duże wzrosty przez ostatnie, e, lata. Jak ktoś pamięta lata dziewięćdziesiąte, to jesteśmy nie do porównania. O wiele bar-, no bardzo wzrósł standard życia w Polsce. Ja akurat, e, wychowywałem się, mm, w Niemczech, więc miałem dość duże porównanie. Teraz widzę, że nawet lepiej się może, e, lepiej u nas żyje, tak? Nie ma aż jeszcze, jeszcze teraz przez Ukrainę troszeczkę dochodzi tych, e, różnych emigrantów, ale pamiętam w Niemczech to zawsze było bardzo dużo Turków, mm, i innych ras, a u nas był z-, w miarę spokój pod tym względem, no ale z drugiej strony mm, też mafie, y, bardziej wtedy działały, no bo nie było zbyt dobrze, bo im więcej oczywiście mamy negatyw biednego społeczeństwa, tym więcej jest przestępczości. No dobra, idziemy sobie na WIX, widzimy sobie, y, że on tutaj jest, y, spokojny, zbyt spokojny, y, więc ciekawe, czy to już czasy po covidzie, em, po covidzie i tej wojnie, one w końcu się zagłuszą i będziemy mieli znowu jakieś dziesięć lat w miarę spokoju z jakimiś panikami typu huragan, a nie jakimiś wymyślonymi telewizyjnymi nagankami. Bardzo bym chciał, żeby to się uspokoiło, jednak nie sądzę, aby tak było, no bo społeczność trzeba straszyć, teoretycznie, no tak, tak rządy przynajmniej myślą.
Stosunek złota do srebra osiemdziesiąt siedem sztuk uncji e, srebra za uncję złota, osiemdziesiąt siedem przecinek dwa. Dominacja Bitcoina nam teoretycznie wzrasta i to jest dość normalne jak na taki etap rynku. E, zazwyczaj Bitcoin bardziej rósł niż altcoiny w takim, no tak, wiadomo, zdarzały się takie altcoiny, które rosły, ale ogólnie jakbyście sobie wzięli średnią, no to lepiej było mieć na początku mm, H O S albo wybić, może nie H O S jeszcze, ale wybić po tym dołku mm, Bitcoina. Jednak jeżeli pamiętajmy, że to nie jest sto procent, czy dołek został osiągnięty, tak? Bo to nigdy nie można tak powiedzieć, ponieważ musimy zweryfikować, co może się stać. Gdyby Binance coś się stało, albo e, tutaj no cokolwiek by się działo w innych też gałęziach, no to może być jeszcze spadek. Jednak Bitcoin przy piętnastu tysiącach, jak dla mnie, i po tych wskaźnikach, które obserwujemy, był bardzo wysprzedany. No i to też by mogło sugerować, że ciężko będzie nam tam dojść. Ethereum w stosunku do tego się zachowuje o wiele mocniej. Tutaj widzimy, jak Ether sobie reaguje. W tamtej bessie Ethereum dochodziło nawet do dwóch, nawet niżej, do jeden i szesnaście tysięcznych Bitcoina, a teraz mamy na przykład siedem setnych, więc moc Ethereum jest dość mocna. Ropa osiemdziesiąt pięć przecinek dziewięćdziesiąt trzy i wygląda, jakby osiągnęła dno i się od niego odbija. Może sobie zróbmy dniówkę. Tak to wygląda, coraz wyższe dołki, coraz wyższe szczyty, więc teoretycznie widzimy, że ropa by mogła drożyć albo w jakiś trend boczny wpada. Miedź cztery zero sześć i też już ona o wiele wcześniej osiągnęła dno i teraz mamy cały czas powolne wzrosty. Dobra, co widzimy z ciekawszych? No Hex ostatnio miał duży rajd, to też jest bardzo e, dobry bet pod to, jak ktoś wchodził w Hexa. Ja skupowałem za dwa, trzy i cztery centy, ze średnią chyba zero trzydzieści trzy. E, jestem ogólnie zadowolony z tego, a po co to robiłem? Po to, że najprawdopodobniej Pulse Chain niedługo zostanie wydany. No i, i Rysiu zaczął dużo pisać postów, no i fajnie podbija to cenę. Oczywiście nie są to porady inwestycyjne, nikogo nie namawiam. Każdy podejmuje własne decyzje, ale moje najbliższe, takie jakby miał ktoś powiedzieć, na co ja patrzę i na co się ustawiam, no to jest Hex, później Flare. Jest to, o, no każdy chyba wie, czym jest sieć Flare. Jeżeli nie wie, to jest warto się zainteresować, ponieważ jest przy minimach swoich, a jest to Layer jeden, czyli pierwsza warstwa, która jest powiązana troszeczkę z X R P. No i tu jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ y, Jeżeli w dwa tysiące dwudziestym roku w grudniu, chyba dwunastego, nie pamiętam, mieliście X R P, to mieliście dostać airdrop tych tokenów Flare. Kiedyś miało to być Sparki, potem zmieni nazwę na Flare. No i co tutaj się stało? Stało się tak, że dostaliśmy tylko piętnaście procent tych tokenów, została stworzona, a osiemdziesiąt pięć procent zostanie przydzielona tym ludziom, którzy dostali te piętnaście, ale pod względem tych tokenów. Czyli teoretycznie możesz odkupić z giełdy od kogoś te tokeny i będziesz mógł jeszcze powiększyć sobie zasób. I z jednej strony tak, będzie bardzo duża podaż, bo osiemdziesiąt pięć procent będzie jeszcze wpuszczone do obiegu, więc teoretycznie cena może faktycznie, e, być zamrożona. Będzie to rozdzielane przez następne trzydzieści pięć miesięcy. W każdym obiegu będą robione trzy snapshoty i średnia z nich będzie obliczana. Czyli jak macie na przykład jeden procent mm, tych tokenów wszystkich w obiegu odkupionych, to jak będzie, przez, byś miał ten jeden procent przez trzy lata, to dostaniesz jeszcze osiemdziesiąt pięć procent, czyli tak naprawdę sześciokrotnie ci wzrośnie. Ty cały czas będziesz miał jeden procent z całej podaży, tak? Ale będziesz zyskiwał sporo więcej tokenów. Ale jest jeden warunek, musisz mieć je zwrapowane na W-Flare, tak? Musisz się zawinąć i one biorą to, e, one biorą tylko wtedy na ten zrzut. I to też jest bardzo ciekawe, ponieważ większość tokenów nie będzie zawinięta. Myślę, że pięćdziesiąt procent to naprawdę będzie dobry wynik, ponieważ są na giełdach, są obracane cały czas, więc jeżeli pięćdziesiąt procent, więc tak naprawdę możesz tam zyskać od pięciu do razy dziesięciu przez te trzy lata tych tokenów. Więc to jest bardzo ciekawa sprawa. E, myślę, że i akurat by to tak wychodziło, że za dwa lata moglibyśmy mieć jakieś tam szczyty hossy, więc fajnie, fajnie może to być. Oczywiście pamiętajmy, że to jest duża podaż i ona może cenę zbijać, jednak jak ludzie, jak ten projekt w ogóle będzie fajnie działał, no to może tutaj zyskać. Oczywiście to nie są porady inwestycyjne, to są moje bety. No i pod co ja jeszcze się ustawiam? Coś tutaj mamy. No warto trzymać jakiegoś metaversa, tak? Na przykład jakiegoś, ja bardziej trzymam te metaversy z mniejszą kapitalizacją, bo mają większe prawdopodobieństwo zrobienia X-ów i oczywiście malutkim kapitałem. E, I no ja malutko ich trzymam, na przykład Bloktopia, są jeszcze inne metaversy, warto sobie je poszukać. No i dobra, co tutaj widzimy? Przechodzimy sobie już na tradycyjne rynki. <clears throat> Pierw może metale szlachetne, bo mają lekką odbitkę. Platyna dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć dolarów, no i po osiągnięciu jakiegoś dołka ma wybicie. Złoto bardzo podobnie, tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć dolarów. Tu było pierw wybicie właśnie prawie do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem, niedaleko od A T H.
Spadek, korekta na tysiąc osiemset osiem, no i teraz mamy z powrotem. Miejmy nadzieję, że wrócimy do trendu wzrostowego i w końcu to złoto pokona ta A T H, no bo to jest tragedia, że te metale nie rosną. Można by pomyśleć, że te, no można pomyśleć, taka jest prawda, że ten rynek jest bardzo zmanipulowany, rozwodniony i w ogóle, no, to widać ogólnie, jak dochodzi do jakiejś paniki, kiedy się nie kupuje papierów pochodnych albo jakichś innych główien, tylko na przykład fizyczny metal i wtedy zazwyczaj cena albo idzie bardzo do góry, albo nawet brakuje tego metalu. Srebro też wybiło, tutaj na chwilę spadło na dwadzieścia z kawałkiem, teraz mamy dwadzieścia jeden przecinek dwadzieścia pięć. WIG tysiąc osiemset czterdzieści jeden, e, więc tutaj dość mocno sobie wzrósł od tego września, kiedy tam bitwa pod Grunwaldem i nawet poniżej została wybijana. M W I G czterdzieści cztery tysiące czterdzieści, cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt i bardzo podobna sytuacja. I S W I G osiemdziesiąty, e, najba-, najbardziej, najbar-, najbardziej warty uwagi indeks nasz polski, ja uważam. Też tutaj mm, bardzo podobnie jak dwa poprzednie indeksy. S and P pięćset, cztery tysiące czterdzieści pięć punktów i sobie idzie takim zygzaczkiem. Można by sobie, może na tygodniówkę sobie weźmiemy. I widzimy tutaj był, no oczywiście szczyt i cały czas mamy jakiś spadek. Szczyt był w styczniu tamtego roku, cały czas jakiś był spadek. No i teraz po osiągnięciu dno mamy cały czas wyższe szczyty, wyższe dołki, teoretycznie pokazujące, że ten trend się odwraca, ale mm, historycznie S and P jeszcze może przebić ten dołek. Nie wiadomo, nie wiadomo. Sytuacja na świecie teoretycznie wygląda, jakby się normowała, więc jakby giełdy wyprzedzają to, to faktycznie mogłyby pokazywać, że wychodzimy z tego negatywnego strefy. Jednak tak, nie wiem, może za szybko to, a może nie, by, nie byłem w kręgu osób, które najwięcej dostały po dupie, nie wiem, ciężko. Mi jakoś tak za łatwo to wszystko poszło. Nasdaq podobnie, tylko troszeczkę więcej tracił ostatnio. DAX tysiąc pięćset pięćdziesiąt, y, tysiąc, piętnaście tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem punktów. No i DAX się praktycznie zbliża do A T H. To jest niesamowite, nie? Mamy tutaj, y, niecałe osiemset punktów, aby osiągnąć A T H. Dobrze rob-, mówię? No, tak, dobrze mówię. Więc tak to wygląda. No i na koniec uran, który myślę, że też warto obserwować. Halo, tu sobie zróbmy tak. No i on cały czas jest w tym, tym klinie spadającym i w-, on się tak naprawdę powoli z niego wyłamuje. Osiągnął nawet dwadzieścia cztery dolary. No i teraz mamy jakie cena dwadzieścia jeden sześćdziesiąt siedem, więc wyszedł z klinu, zrobił wyższy szczyt, wyższy dołek. No i zobaczymy, w którym kierunku pójdzie. To by było z naszego przeglądu rynków.
Zobaczmy sobie, czy są jeszcze jakieś ciekawe wiadomości. F T X znajduje tylko jedno B T C z tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden należących do klientów. To jest niesamowite. Silvergate zwróci BlockFi depozyt w wysokości dziewięć osiemdziesiąt pięć miliona dolarów. No i co tu jeszcze widzimy? Może jeszcze jakiś inny agregat. Amerykańscy prawodawcy twierdzą, że polityka księgowa S E C u naraża pewnie inwestorów. Nic ciekawego nie mamy ogólnie z wiadomościami. Zobaczymy się, moi drodzy, w poniedziałek, bo chciałbym po prostu nagrywać troszeczkę więcej kontentu. Jutro najprawdopodobniej w niedzielę zrobimy jakiś kryptoporadnik z może deksami, omówimy sobie deksy, e, takie typu Uniswap i takie jak G M X, na przykład, gdzie już można limity wystawiać, bo myślę, że to jest bardzo ciekawy, e, temat najbliższej hossy. Może to być też jakiś trend, ponieważ spada zaufanie przez tą całą nagonkę do giełd i może rosnąć zaufanie do deksów. Deksy się oczywiście, e, wiążą z tym, że musimy płacić większe opłaty transakcyjne, mm, jednak wtedy zazwyczaj nie musimy mieć K Y C, chociaż to w naszych czasach to nic nie wiadomo. Na koniec jeszcze jak sobie zerkniemy na CryptoQuant, to w sumie nie widzimy, żeby się działo coś nadzwyczajnego. Może tutaj jakbyśmy zerknęli, to lekka, większa sprzedaż górników złożyła się razem z tą paniką, więc to mm, nie, no po prostu zwiększona jeszcze podusz, poda, podusz, podro, po, podaż. Na giełdy wpłynęło w ostatnich dwudziestu czterech godzinach dziesięć tysięcy bitcoinów, więc jest to sporo. Mm, jeszcze coś tu ciekawego widzimy. Nie widzimy, nie widzimy nic niepokojącego, jakoś super większych ilości tutaj bitcoinów nie wpływa. Więc teoretycznie spokojnie, umiarkowanie. Mamy dobry sentyment teoretycznie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach na rynkach tradycyjnych. Zobaczymy, co będzie się dziać w następnych, w następnych dwudziestu, nie dwudziestu czterech, w następnych poniedziałek tak naprawdę dopiero rynki ruszą, więc zobaczymy, co tutaj się będzie działać. Przypominam, że ruszył konkurs. Jak wejdziecie sobie na kartę społeczności, to macie opisany konkurs. Można sobie wejść, przeczytać i zobaczyć. No dobra, powiem, więc tak, standardowo, e, do konkursu osoby, które są wspierające kanału, nieważne czy na Patronite, czy na YouTubie, wchodzą z klucza. Tyle losów mają, jaki próg oczywiście, e, w, e, mm, no jaki próg mają level, e, wspierania. Konkurs jest w dniach szóstego dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Oprócz tamtych osób będzie wybranych pięć ze społeczności, które, e, będą miały najwięcej najciekawszych komentarzy, więc warto sobie komentować cokolwiek. Oczywiście konkurs ma zamiar podbicia No w ogóle rozruszania społeczności, żebyśmy tutaj więcej ze sobą dyskutowali, chociaż i tak e, dużo osób się wypowiada w miarę. Losujemy trzech zwycięzców na live, no i taki konkurs sobie zrobimy, może dwie edycje niego, bo mamy tych troszeczkę rzeczy do rozdania. Suba trzeba mieć na YouTubie, suba na Twitterze i like and retweet tutaj tego tweeta, który sobie klikniecie, czyli dokładnie tego samego co z karty społeczności. No dobra, dzięki, że zostałeś ze mną do końca. Słyszymy się najprawdopodobniej jutro i życzę Tobie miłej soboty. Hej, aha, i materiał jest nagrywany w nocy, mamy godzinę przed drugą chwilę, więc jeżeli będziecie mówić, że się zmieniły ceny, to tak, mają prawo się zmienić, bo wydaję ten odcinek na rano w sobotę, żebyście mieli w sobotę po imprezie, jak odpoczywacie sobie rano, co włączyć i posłuchać. Hej, pozdrawiam!